W pewnym momencie na salę sądową wszedł żołnierz. Potem podszedłem do Szymona mu podziękować. On powiedział najpiękniejsze słowa, jakie usłyszałem. Mundur polskiego żołnierza jest po to i polski żołnierz, żeby bronić Polaków. Dziękuję, Szymon.
My nie jesteśmy żadną bandą, tak jak nas nazywają zdrajcy i wrogowie naszej ojczyzny. My chcemy, żeby Polska była rządzona przez Polaków oddanych sprawie i wybranych przez cały naród. Dlatego wypowiedzieli nam walkę na śmierć i życie ci, którzy za pieniądze, stanowiska lub ordery prześladują najlepszych Polaków domagających się wolności i sprawiedliwości. Prześladują nas. To dzięki wam, waszej postawie, waszemu sprzeciwowi nie przeszła ustawa, która miała zmusić służby mundurowe, lekarzy i nauczycieli do udziału w eksperymencie medycznym. Was ta ustawa nie dotyczyła bezpośrednio, ale stanęliście solidarnie społecznie jako jedno z nielicznych ugrupowań, jeden z nielicznych ruchów w Polsce. Interesowaliście się tym, co się dzieje i jaka będzie przyszłość Polski. Wojciech, osobiście Tobie chciałbym podziękować i chciałbym podziękować za moich kolegów żołnierzy, za moich byłych podwładnych, za Twoje słowa, które padły w Bydgoszczy, za te śmiałe słowa, które spowodowały, że wylądowałeś w areszcie tymczasowym. Dziękuję Ci bardzo. To był bardzo śmiały manewr, ale skuteczny. Dziękuję za Twoje poświęcenie.
Szymon, dziękuję Ci bardzo. I ja Ci dziękuję. Szanowni Państwo, bo to jest tak. Żołnierz oddaje życie, a polityk marnuje tę ofiarę.
Żołnierze mają dowódców. Jednym z nich, prawdziwym komendantem jest Szymon Fijał. On stanął w obronie swoich żołnierzy i wbrew rozporządzeniu cywila, dyrektora Departamentu Kadr, zadawał pytania, na które oni nie mogli odpowiedzieć, a przez to, że nie mogli odpowiedzieć, żołnierze Szymona Fijała nie przyjęli eksperymentu medycznego, za którego nikt nie bierze odpowiedzialności. To jest dowódca, który naraził życie swoje i swoją karierę w obronie podwładnych. Niech żyje Szymon Fijał, komendant Polskiego Ruchu Narodowego.
Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje!
Zawsze marzyłem, żeby poznać i walczyć z takimi ludźmi ramię w ramię, jakimi jesteście wy, którzy macie w sercach Polskę według swojego wyobrażenia, najbliższego swojemu sercu. Takich ludzi nie spotkałem w wojsku, ale spotkałem innych.
Byli, tylko wy ich wywalili! Młodszy chorąży rezerwy!
Jeszcze w szkole oficerskiej zadałem pytanie. Panie pułkowniku, czy oficer wywiadu pracujący w kraju, w którym obywatelom z dnia na dzień żyje się coraz gorzej, dla państwa, które nie realizuje interesu narodu, czy taki oficer jest patriotą? Pułkownik odpowiedział: czy pan w ogóle jest żołnierzem? Żołnierz nie zadaje takich pytań. Powinien pan przestać być żołnierzem, zrzec się obywatelstwa polskiego, wyprowadzić z kraju, przeprowadzić do Somalii i tam zamieszkać, bo jesteś pan anarchistą.
Hańba!
Hańba! Hańba!
Jedziemy! Wszystkich won! Wszystkich won! Zdrajców! Wszystkich won! Wszystkich won! Zdrajców! Szymon. Mówimy o zdrajcach.
Zostałem zwolniony decyzją ministra obrony narodowej. Tego ministra, jak się okazuje, który, jak słyszałem, jest obecnie w randze wicepremiera.
Hańba! Hańba! Hańba!
I hańba!
Ale z moich obserwacji wynika, że ich twardość polega tylko na tym, że nie przestrzegają prawa i są przekonani, że nikt nigdy ich za to nie rozliczy. Ale my zapisujemy, my pamiętamy i my ich rozliczymy. Nie żałuję tego, co zrobiłem. Cieszę się, że mogłem nosić mundur i użyć go do obrony rodaków. Dziękuję.
Dziękujemy!
Dziękujemy, Szymon. Dziękujemy.
Dziękujemy! Dziękujemy!
Szymon Fijał, Szymon Fijał, Szymon Fijał.
Dziękujemy!
Proszę.